Cześć, witaj na kolejnej lekcji kursu maturalnego z chemii. Jesteśmy przy alkoholach i to jest część druga naszej lekcji. Porozmawiamy sobie między innymi o alkoholach polihydroksylowych, o odróżnianiu również związków poli od monohydroksylowych. Zacznijmy od tego, że jak rozumiemy w ogóle pojęcie alkoholu polihydroksylowego. No jest to związek organiczny, który zawiera więcej niż jedną grupę OH w swojej cząsteczce. Jednak pamiętajmy, że maksymalnie do jednego atomu węgla może być przyłączona jedna grupa OH. Dlaczego? No, znamy taki związek, gdzie są dwie grupy OH podłączone do jednego atomu węgla. Jest to kwas węglowy i wiemy, jak to wpływa na trwałość tego związku. Mianowicie, tak, woda gazowana, no, nie jest to najmocniejszy kwas, jaki istnieje. Kwas węglowy jest bardzo słabym kwasem, łatwo rozkładającym się do dwutlenku węgla oraz wody. Więc tym bardziej nie może istnieć związek trwały, który ma trzy grupy OH przy jednym atomie węgla i tak dalej. Więc najprostszym alkoholem polihydroksylowym jest pochodna etanu, gdzie do każdego atomu węgla są podłączone grupy OH. No i tak otrzymujemy glikol etylenowy, czyli etano 1,2-diol, tak? Di, że 2, ol, że alkohol, czyli grupy OH. Właściwościami takimi fizycznymi, czyli barwą, zapachem, lotnością, bardzo przypomina alkohole monohydroksylowe, czyli specyficzny zapach, bezbarwny. Zaś ma kilka ciekawych cech, kilka ciekawych właściwości. Czy możemy gdzieś spotkać w życiu codziennym ten związek chemiczny? Możemy, chociażby w płynach do spryskiwaczy na zimę, ponieważ mieszanina wody i glikolu etylenowego ma taką ciekawą właściwość, że krzepnie w dość niskiej temperaturze, około minus 16, minus 17 stopni Celsjusza. Co by się stało, gdybyśmy... Aha, i jeszcze jedno, jest to silna trucizna, więc miejmy to z tyłu głowy. Wręcz przeciwnie, sprawa ma się przy pochodnej propanu, gdzie do każdego atomu węgla jest podłączona jedna grupa OH. W taki sposób otrzymujemy propano 1, 2, 3 triol, zwany potocznie glicerolem, niegdyś gliceryną. Jest to gęsta, syropowata, nietoksyczna ciecz o słodkim smaku, wykorzystywana między innymi w cukiernictwie.
Oraz jako taka baza do wszelkich na przykład syropów na kaszel. Nikt nie powiedział, że każdy atom węgla musi mieć tutaj swoją grupę OH. Mogą też być takie związki jak propano 1,3-diol albo propano 1,2-diol. Te związki już spotkamy bardziej w różnych takich dymiarkach imprezowych czy na różnych dyskotekach. Jeśli pojawia się taka para, czy w likwidach do e-papierosów, ponieważ te substancje mają taką właściwość, że można je dość łatwo, kropelki tej substancji rozpylić w powietrzu, tworząc taką charakterystyczną mgiełkę. Więc te substancje, te alkohole polihydroksylowe gdzieś spotykamy oczywiście w życiu codziennym, no częściej lub rzadziej. Jednak to, na czym chciałbym się dzisiaj skupić, jest to odróżnianie związków monohydroksylowych od polihydroksylowych. No oczywiście tutaj między innymi alkoholi mono od polihydroksylowych. To, co jest tutaj narysowane, do tego jeszcze wrócimy. I przeprowadźmy sobie takie rysunkowe doświadczenie, gdzie do zawiesiny świeżo strąconego wodorotlenku miedzi 2, tak, jest to błękitny, galaretowaty osad wodorotlenku miedzi 2. Ja tylko przypomnę, że ten odczynnik musimy na bieżąco tworzyć przed reakcją chemiczną, ponieważ jest on po prostu nietrwały i z czasem rozkładałby się na czarny tlenek miedzi 2 oraz na wodę. Dlatego często mówimy świeżo strącony, tak, ze względu właśnie na tą właściwość tego związku chemicznego. Okazuje się, że jeśli dodamy do wodorotlenku miedzi 2 związku monohydroksylowego, na przykład etanolu, metanolu czy propan-2-olu, to nie za bardzo coś się stanie, tak? Brak zauważalnych zmian co do zawartości probówki. Jednak jeśli dodamy związek polihydroksylowy o dość konkretnej cesze budowy, o której też zaraz powiem, to możemy zaobserwować po pierwsze roztworzenie się tego galaretowatego osadu wodorotlenku miedzi 2 i cały ten klarowny roztwór, który powstaje, przyjmuje szafirowe zabarwienie. Radzę właśnie, żeby ten kolor szafirowy bardziej kojarzyć właśnie z tą konkretną reakcją chemiczną, z tym konkretnym odróżnianiem. Myślę, że jak będziemy po prostu kojarzyć ten specyficzny kolor z tą specyficzną reakcją, to po prostu będzie nam to jakoś łatwiej zapamiętać. Czy wszystkie związki polihydroksylowe tak reagują? Okazuje się, że nie.
Ponieważ musi być pewna cecha w budowie tych związków chemicznych, mianowicie te grupy OH, tak, minimum w ilości dwie, no bo mówimy o związkach polihydroksylowych, muszą być przy sąsiednich atomach węgla, tak, minimum dwie. Jak będą tu jeszcze jakieś inne grupy OH, już nie przy sąsiednich atomach węgla, to nic. Ważne, że tutaj będzie taka sytuacja. No ale w przypadku takiego alkoholu polihydroksylowego, no już mielibyśmy zastrzeżenia, czy da pozytywny wynik w tej właśnie próbie, bo nie do końca spełnia tą zasadę, o której właśnie sobie powiedzieliśmy. Więc też domyślamy się, że samo stwierdzenie, że jest to odróżnianie związków mono od polihydroksylowych, nie jest do końca ścisłe i należałoby również umieścić informację na przykład w zadaniu z wyjaśnieniem, że te grupy OH muszą być przy sąsiednich atomach węgla. A cóż to za ten szafirowy związek chemiczny, co powstał? No właśnie to jest to, o czym mówiłem, że wrócimy do tego. Okazuje się, że jest to związek kompleksowy. Zobaczmy, tutaj mamy grupy OH z tego alkoholu i tutaj są te grupy OH. Zaś te tleny mają dwie wolne pary elektronowe i po jednej parze elektronowej z tych tlenów ta jedna wolna para zostaje przekazana po prostu do atomu miedzi. Jest to wiązanie takie dość charakterystyczne, donorowo-akceptorowe i ten wodorotlenek miedzi się tutaj po prostu przyłącza. No i ten kompleks jest już lepiej rozpuszczalny w wodzie niż sam wodorotlenek miedzi 2 i właśnie nadaje takie charakterystyczne zabarwienie. Czy coś jest jeszcze istotnego a propos różnych reakcji chemicznych? Przykładowo, jeśli mówimy o alkoholach. Oczywiście jedną z istotniejszych jest reakcja alkenów z wodą, gdzie właśnie nam powstają nam często alkohole. Tam też tłumaczyliśmy sobie w lekcji o alkenach regułę Markownikowa, więc odsyłam Cię do tej właśnie lekcji. Zaś jeśli chodzi o takie właśnie alkohole polihydroksylowe, myślę, że godnym zauważenia jest taka reakcja chemiczna, tak, substytucji nukleofilowej, gdzie po prostu chlory są podstawione grupami OH. No i wtedy faktycznie moglibyśmy otrzymać glikol etylenowy, tak, zwykłe podstawienie. Jeśli chodzi o takie podstawowe informacje o alkoholach, myślę, że to by było na tyle, ale to nie jest koniec naszej przygody ze związkami posiadającymi grupę OH, ponieważ przed nami oczywiście jest jeszcze fenole, no ale fenole już będą na kolejnej lekcji.